Elo, elo, z tej strony Jędras Elo. To jest vlogmas numer dwa, więc no... Mówię bardzo cicho, bo moi rodzice śpią, bo to nagrywam o północy. Nie ma jak nagrywać vlogmasy o północy, ale chyba mnie będzie słychać. Więc to jest takie no rozpoczęcie dnia, jak to można
Dniem nazwać bardziej
wieczora, ale to jest bardziej drugi dzień, bo ja to nagrywam właśnie o północy. Więc no zobaczycie taki mój też taki typowy wieczór. Myślę, że wam takie coś się spodoba. Od razu zostawcie łapę w górę i suba, będzie bardzo mi miło, jak to zrobisz. No więc widzimy się potem. No to widzimy się na następnym ujęciu. Mordeczki, ja zaraz idę spać, jeszcze sobie posłucham muzyki i lecę już powoli spać, tak o, no, więc widzimy się najprawdopodobniej rano. To elo. Elo, elo, jesteśmy w drugiej części tego vlogmasa, bo ostatnia część była jak był, no jak siedziałem sobie wieczorem. Za dużo się u mnie nie działo, ale mam takie do was pytanie, czy chcecie takie pozdrowienia na tych vlogmasach, coś w tym stylu, żeby to nie było tak
Takie zbyt nudne te moje gadanie.
i może jakieś pytanka możecie zadawać. Będzie bardzo fajnie, jak będzie dużo tych pytań, bo chcę też na dużo na nich odpowiedzieć, typu takie jakieś świąteczne. Yy, najbardziej bym chciał pytania, bo po prostu, no, tak żeby było pod klimat, wiecie o co chodzi. I, i ogólnie to tak nic zbytnio nie robiłem, tylko słuchałem muzyki i może tak jakoś za godzinę idę na dwór, prawdopodobnie z kolegami się spotkać. I jeszcze mam takie pytanie, czy jest u was śnieg? No, więc się widzimy na kolejnej części, jak coś będę robił fajnego. No to elo, widzimy się potem. Mordeczki, też ja bardzo dziękuję za piękne przywitanie tej nowej serii. Myślę, że dobijemy te dwadzieścia cztery dni i będzie kozacko. Dziękuję też wam za miłe komentarze i za piękną aktywność pod tym filmem. Myślę, że będzie teraz coraz lepsza. No to się widzimy na następnym ujęciu i dziękuję jeszcze raz za tą aktywność. Nie wiem jak wam, ale mi ze świętami się bardzo kojarzy Coca-Cola. Napiszcie w komentarzach, czy też wam się kojarzy Coca-Cola ze świętami, bo mi bardzo. No, więc takie małe, nie wiem co, taka mała pierdółka do tego filmu.
I może coś jeszcze będę dzisiaj ciekawego rob- robił, ale nie wiem. Widzimy się potem, może za kilka godzin albo za kilka minut, nie wiem. No to się widzimy za nie wiem kiedy.
Mordeczki, ja niedawno z domu wróciłem, byłem na dworze, było ogólnie bardzo spoko. No teraz chyba prawdopodobnie będę słuchał muzyki, coś w tym stylu, na pewno z kimś będę pisał. I dawajcie mi też pomysły, co mogę robić na tych vlogmasach, bo ja tak nie wiem do końca, co mam robić, ale myślę, że coś fajnego, no, napiszecie, co bym robił, bo tak szczerze nie wiem. I tego, i mam zaplanowane kil- na no, kilka dni, gdzie będę jechał, więc nie będą też te vlogmasy aż tak nudne. Są chyba dwa dni zaplanowane, gdzie gdzieś jadę, więc no, zaczyna się mega fajnie. Myślę, że te vlogmasy wam się chociaż podobają i zadawajcie pytania, to najważniejsze, żeby nie były też takie nudne i będą też pozdrowienia, to już też o tym mówiłem. Myślę, że no, że ogólnie seria wam się podoba, a nie jest taka nudna. To jest dopiero drugi dzień, ja już mówię, że ta seria jest nudna. X D. No, więc dawajcie różne pomysły, żeby te vlogmasy nie były nudne.
Mordeczki, jeszcze mam do was pytanie, o której chcecie te vlogmasy, bo ja jestem za dwudziestą albo osiemnastą. Bo różnie kończę w tygodniu i wiecie, ta dwudziesta by była spoko, albo ta osiemnasta. To napiszcie w komentarzach, jaką godzinę byście chcieli, bo ja nie mogę się zdecydować. I po prostu, no, chcę po prostu wiedzieć, o której chcecie vlogma-, vlogmasy i żebym się wyrabiał z tym. Myślę, że mi się uda te dwadzieścia dwa dni już będzie, licząc z tym, no, moja matematyka jest piękna, wiem. <laughs> No to się widzimy potem, no. No to elo, widzimy się na następnej scenie, nie wiem jak to nazwać, na następnym ujęciu.
Mordeczki, ja już będę kończył tego vlogmasa. Jak wam się odcinek spodobał, zostawcie łapę w górę i subika na moim kanale, będzie mi bardzo miło. No to się widzimy jutro o godzinie, napiszcie, której wam pasuje w komentarzu. No to elo!